Cześć, ja jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown, tym razem The Flash. Na pewno część z Was oglądających ten odcinek może w jakiś sposób czuć się zaskoczona końcówką odcinka, a właściwie tą częścią, w której dowiadujemy się, kto jest pod maską Zooma. Ale tutaj potwierdza się moja teoria z poprzedniego odcinka. Jeżeli go nie widzieliście, to możecie kliknąć tutaj i go obejrzeć. Bo tutaj można powiedzieć, że Jay Garrick jest Zoomem, ale też i nie jest. Tak więc wszystko wyjaśnię, no ale po kolei. Harrison Wells mówi Barry'emu i Cisco, aby nie opowiadali o wydarzeniach z drugiej ziemi, ani Caitlin, ani Joe, ani Iris. A z doświadczenia możemy już wywnioskować, że jeżeli ktoś w serialu mówi coś takiego, to możemy być pewni, że ktoś się wygada. No i tak się właśnie dzieje. Są to dość emocjonalne sceny. Natomiast jest jedna z Caitlin, która sobie z tego trochę żartuje, więc bardzo fajnie przedstawiono to w komediowy sposób. No ale nie zapominajmy, że głównym motywem tego odcinka jest King Shark, którego ostatni raz widzieliśmy prawie dziesięć odcinków temu i od tego czasu trochę się zmienił. Na pewno jest dużo większy niż był dotychczas. Cisco pyta Johna, jak sprawuje się jego hełm, natomiast ten mu odpowiada, że przydałby mu się małe aktualizacje, co oznacza, że taka aktualizacja hełmu może się niedługo pojawić w Arrow. Natomiast Barry pyta Johna, co u Felicity, bo nie odpowiada na jego telefon. Więc tu też możemy spodziewać się jakiegoś kontaktu, czy też współpracy Felicity ze Star Labs. No i finalna walka King Sharka z Flashem. I tu na pewno trzeba pochwalić ludzi, którzy są odpowiedzialni za efekty specjalne w tym serialu, bo one naprawdę są na wysokim poziomie. Natomiast co do samego King Sharka, mam nadzieję, że jeszcze go zobaczymy. Jest to naprawdę bardzo ciekawa postać, dlatego uważam, że twórcy z niego jeszcze nie zrezygnują i pokażą go nam jeszcze w przyszłych odcinkach. A teraz najważniejsze, czyli Jay Garrick i Zoom. I moja teoria jest taka, że Zoom to jest efekt uboczny Velocity nine, czyli tego serum, które miało dać lepsze rezultaty Jayowi jako speedsterowi. Osoba w żelaznej masce to również będzie Jay Garrick, tylko z ziemi numer jeden. Co więcej, uważam, że Jay Garrick przez cały czas wiedział, kim jest Zoom, natomiast trzymał to w tajemnicy. I poparciem tej teorii może być komentarz autorów tego serialu, którzy mówili, że Jay od samego początku zwodził wszystkich, ale nie jest on tutaj złą osobą. Ale co będzie się działo dalej, dowiemy się dopiero dwudziestego drugiego marca, bo serial ma miesięczną przerwę. Ale wiemy na pewno, że w kolejnym odcinku pojawi się kolejna speedsterka tym razem.
która nazywa się Trajectory. Jeżeli chcecie o niej więcej wiedzieć, to zobaczcie poprzedni film, w którym trochę o niej sobie pogadałem. No i pamiętajcie o jutrzejszym breakdownie serialu Arrow, w którym pojawi się nowa bohaterka, czyli Vixen, i o piątkowym z Legends of Tomorrow, w którym to możecie zobaczyć Olivera Queena w roku dwa tysiące czterdziestym szóstym. I to na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnego materiału, jak i również zaglądnąć na fanpage na Facebooku.